Cześć wszystkim. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd sprzętu potrzebnego do wzięcia udziału w Przetrwają Najsilniejsi, który zaczyna się chyba 7. I podstawowym chyba czynnikiem, który będzie dawał mi najwięcej punktów, to będzie chyba sprzęt naczelnika. Zobaczmy, co my tu mamy. Perły 6600. No, ja cały czas liczę, że na bazarze będzie można je wymienić za plazmę. Z pakietów, co widziałem dzisiaj przeglądając, to dali tylko polimer w pakiecie. Nie za dużo, bo po 15 sztuk, ale po złotóweczkę wychodzi za sztukę. To chyba sobie trochę kupię, żeby jak już będzie potrzebna, trochę na start mieć. No tutaj map trochę mam. 2300. Do tego jeszcze mam z milion nieśmiertelników i trochę kleju. 11 tysięcy. Do tego mam tutaj skrzyneczki, skrzynki. O, 201 skrzynek. Z tego też coś da się wyrwać. No to tak ze wstępnych obliczeń nie będzie tragedii. Zobaczmy sobie. Ok. Na razie mam chyba strategia. Awangardę pierwszą mam. Awangardę pierwszą.
Hełm poleciałem niechcący. A raz mi się wcisło i zrobił się nieugięty. Bez wydarzenia. Ale tak, jak widać, mam awangardę stopnia pierwszego. No i z tych wszystkich rzeczy, tak jak mówiłem, wstępne obliczenia, jakie poczyniłem, powinny mi bez problemu pozwolić zrobić nieugięty stopień drugi. Być może też zacznę dominatora. No ale tego już nie jestem taki pewien. Fajnie by było, ale dominatora to trochę może zabraknąć. Odznaki jeszcze. Odznak też trochę mam. Znaczy, no, do zrobienia. Bo w zasadzie tylko piechoty dałem pierwszą odznakę piechoty. Wszędzie? Tak, chyba wszędzie, ale tylko piechoty i tylko jedną odznakę. Także, no, 1100 beretów i 940 odznak, no to powinno pozwolić na podniesienie, powiedzmy, na pewno wszystkie tutaj miejsca będę chciał zapełnić pierwszą odznaką, a resztę będę chciał w piechotę wymaksować. Taki jest plan, zobaczymy jak wyjdzie w praniu, ale takie mam założenie, żeby tak zrobić. No, w tej chwili jestem na eko, bo skończyło mi się badanie i robię sobie badania kolejno. Są krótkie, <clears throat> więc na razie siedzę na eko. Także zobaczmy sobie. Tutaj podbijemy też kwaterę główną do pierwszej gwiazdki. 2 dni 16 godzin. No po Po użyciu zwoju skrócenia czasu budowy i po użyciu umiejętności talentu skracającego budowę o 20% powinno wyjść około 2 dni na kwaterę główną. Także przyspieszeń nie będzie użytych zbyt wiele. Plazmy mam. Surowce. 1180. No, jeszcze trochę powinienem zdołać zebrać tej plazmy. Nawet jeżeli bym nie miał możliwości zakupu w bazarze, ani nie dostał z jakiegoś wydarzenia, <clears throat> to powinno mi pozwolić na wybudowanie kwatery na pierwszą gwiazdkę, wybudowanie tutaj baraków też na podniesienie na pierwszą gwiazdkę i tutaj komisariat bohaterów też na pierwszą gwiazdkę. To powinno wjechać. Na tyle powinno starczyć, więc zawsze to trochę punktów więcej będzie. Nie jestem jakimś tam super graczem. Ja jestem tylko zapchaj dziurą do szturmu, więc miejsce zbiórki i stację dowodzenia ulepszę sobie później w dalszej kolejności. Co jeszcze? Jeszcze podczas odbierzmy sobie tutaj jakieś perły z tego. Nie, nie z tego. Jeszcze 6600 pereł. Zobaczmy, ile jeszcze możemy zebrać z ostatniego wydarzenia. Gdzie to było? Tutaj chyba. No tak, 12 godzin do odbioru. To odbiorę sobie perełki. Mam 1200 tych papierków śmiesznych. To będzie 600 pereł albo nie, nie będę odbierał pereł. Tutaj sobie odbiorę legendarnego zwierzaka może. Co wybrać? 600 pereł czy legendarny zwierzak? Nie mam żadnego, dobra, więc wezmę sobie legendarnego zwierzaka. Okej, też otworzymy. Po siódmym. 600 pereł to nie jest tak dużo. Tutaj sobie z pinballa nabiję jeszcze trochę pereł. Gdzie jest ten pinball? Matko i córko. A, tu jest, dobra. Z pinballa sobie trochę nabiję pereł. Na razie mam jedną kulkę, ale chyba zorganizuję sobie trochę więcej tych kulek. I stąd będę brał perły. Tutaj tylko jest taki myk jeszcze. To jakby ktoś nie wiedział. Sporo jest tej srebrnej waluty tutaj. Za złotą walutę lepiej się opłaca kupić. Za złotą walutę lepiej się opłaca kupić perły, bo za 5 złotej waluty można kupić 20 pereł, a za 100 srebrnej można kupić 10 pereł. No i tej złotej oczywiście waluty jest sporo mniej, dużo, dużo mniej, ale zobaczcie, tutaj sobie za 150 tej srebrnej waluty można kupić <coughs> 5, można ją wymienić. Za 150 srebrnej waluty można wymienić na 5 złotych monetek, czyli 5 razy 150 to jest 750. To tutaj możemy kupić 60 pereł za to. Dobrze liczę? Nie, 70. 70 pereł za to kupimy.
A za 5 mamy 20, to coś pojebałem. Dobra, muszę to jeszcze raz. Nie, dobrze. Dobrze, teraz pojebałem. Za 150 mamy tutaj, kupujemy sobie złotej waluty i za te 5 kupimy 20 pereł, a za srebrne kupimy tylko za 100 srebrnych kupimy 10. Także <clears throat> jak ktoś ma większą ilość, no to naprawdę zrobi różnicę i taki mam plan właśnie. Ostatnio też kupowałem perły za też srebrne wymieniałem, bo nie miałem tych złotych za dużo, znaczy za złote też, tylko że srebrnych nie wymieniałem na złote, nie? Także już tym razem nie popełnię tego błędu, bo przy kilku tysiącach tej srebrnej waluty, no to już robi różnicę. Już nie mówię o dziesiątkach tysięcy, nie? Nie wiem, czy tam wydajecie sobie, czy nie. <clears throat> Ja wydaję nie za wiele, ale coś tam zawsze sobie od startu na tym koncie kupuję, nie? Przy okazji, no, jakby ktoś miał jakieś ciekawe informacje, co warto by było kupić z pakietu i no, to chętnie, chętnie wysłucham, bo gram w to już dosyć długo, ale płacę, kupuję pakiety pierwszy raz, także nie wiem za bardzo, w co najlepiej by inwestować swoje niewielkie pieniądze, żeby mieć z tego jak największy zysk. Także jak ktoś ma jakieś uwagi, jak mógłbym lepiej zainwestować te pieniądze, to będę wdzięczny za pomoc.
Ok, poszukiwania ostatnie. I co tam jeszcze powinno być? Aha, trochę jeszcze przyspieszeń badań będzie. Ostatnio wydałem, bo wydawałem na, przyspieszyłem trochę ćwiczenia szkoleniowe 4, przepraszam, 6, ćwiczenia szkoleniowe 6. No, wydałem trochę na przyspieszenie tego. A już zostało tylko 14 dni i 15 godzin, więc nie jest źle. Sprawdźmy, ile mamy tych przyspieszeń. No niewiele. Ale też je użyjemy. Wszystkie. Co jeszcze? Co jeszcze użyjemy? Użyję sobie jeszcze bohaterów. Właśnie Zoe czeka na wydarzenie. Tutaj mamy Nikolę. Będziemy podbijać Nikolę. Na razie mam 487 puzli i 10 kawałków. Także no trochę go podbijemy. Tutaj chyba nie ma za dużo. Nie, nie mam żadnych kawałków. Tutaj też, o nie, mam 10 kawałków. To też go podbijemy. Jak skończę... A, jeszcze chyba Lucy mam kilka kawałków, bo kupuję za bilety. No i trochę Mandy. Trochę Mandy jest, 140 kawałków. Będzie można zużyć na nią. Zobaczymy, jak zostanie trochę puzli po podniesieniu Nikoli. Może dobiję jej poziom trochę. Zobaczymy. Ale na razie na pewno mam 183 kawałki tej Mandy jeszcze.
O, w fioletowych bohaterów to chyba no tego zrobimy. O, zrobię z niego generała, dobra. I tej też trochę podniesiemy. No to trochę fioletowych jeszcze będzie kawałków. Nazbiera się. Zresztą jeszcze w tej chwili mam trochę map. 401 zaawansowanych. Niesamowitych, przepraszam. Niesamowitych. I 244 zaawansowane. Tutaj jeszcze mam tą skrzyneczkę. To się jeszcze też podbije. No i tutaj liczę na farta. Do tej pory leciało mi dość sporo puzli z Mandy. Teraz doszedł jeszcze Frank. Nikola, przepraszam, Nikola. Także trochę się tego powinno nazbierać. Co jeszcze tam do mocy? To chyba nie wchodzi w skład wydarzenia, ale jeszcze do mocy będą geny. Na razie tylko ruszyłem. To pierwszy raz, jak wprowadzili geny, jak gram. Także nie wiem, jak tu za bardzo najlepiej to rozpracować, ale plan mam taki, żeby na razie wymaksować tego Nikolę. Ale żeby troszkę podbić mocy, bo już w tej chwili wszystkich mam na 80 poziomie, mogę sobie więc przy nich grzebać. Wszystkich mam na 80. To każdemu przynajmniej raz dam tego gena, bo ona na przykład nie ma żadnego gena, a ten gen w najmniejszej nawet w najmniejszym stopniu, na najmniejszym poziomie daje przynajmniej 200 tysięcy do mocy. Także spróbuję sobie do każdego bohatera przynajmniej jedną partię dać tych genów, żeby tam dać mu dodatkowe statystyki i osiągnąć więcej mocy. Zawsze to troszkę pomoże, sądzę. A jak już to zrobię, to będę dalej znęcał się nad Nikolą.
I zobaczymy, jak to będzie. Nikola ma to zaawansowane już. Zobaczymy, co to wyjdzie. Dobra, to chyba wszystko. Także miłego dnia wszystkim życzę i taki protip z życia. W Lidlu mają oryginalnego Heinekena, nie te żywcowe siki. Jak to sprawdzić? No, akurat w dużych butelkach jest i zazwyczaj jest w dużych butelkach, jak jest oryginalny z Amsterdamu, nie z siki z żywca. Jak ktoś jest zainteresowany i wie, o co chodzi, to a nie wie, jak rozpoznać, który będzie oryginalny, a który nie, to spójrzcie sobie na kod kreskowy. Jeżeli jest 590, no to jest sik z żywca, a jeżeli na początku macie 871, to jest oryginalny z Amsterdamu, także smacznego. Na razie.